Cześć, jestem Daria Buchert z kanału Nowoczesny Hodowca. Znajdujemy się w miejscowości Choryń w gospodarstwie rolnym firmy Danko. Chciałabym, żebyśmy razem zobaczyli nowoczesną, praktycznie w pełni zrobotyzowaną oborę jeszcze przed jej zasiedleniem. Towarzyszyć nam dzisiaj będzie pan Dariusz Szlek, główny specjalista do spraw produkcji zwierzęcej. Co było główną motywacją do zbudowania takiego obiektu?
Znaczy się, my znaleźliśmy się w takiej sytuacji tutaj, że teraz te obiekty, w których przebywają zwierzęta, wymagałyby albo takiej gruntownej modernizacji, albo wybudowania po prostu czegoś nowego. Z naszych wyliczeń wyszło, że, że jednak wybudowanie nowego obiektu będzie dużo lepszym rozwiązaniem niż yy, załóżmy takie przysłowiowe pakowanie pieniędzy w coś, co już jest stare i nigdy nie byłoby do tych zwierząt, jak gdyby na tyle, nigdy by nie poprawiło dobrostanu na, na, na tyle, na ile byśmy oczekiwali. I stąd powstał pomysł. Ten pomysł nie jest nowy, bo to już zaczęło się pięć lat temu, jak yy, zaczęliśmy się starać o, w ogóle jak ten pomysł się narodził i zaczęliśmy rozważać różne koncepcje, jak ta obora ma wyglądać, jak, jakie rozwiązanie by było najlepsze do, do, do naszego zakładu czy naszego gospodarstwa. I zaczęliśmy też troszeczkę jeździć i patrzeć, podpatrywać, jak to robią inni, jakie są rozwiązania najlepsze. Przechodziliśmy taki etap od, od wybudowania obory z karuzelą automatyczną, tak, gdzie, gdzie roboty na, na karuzeli podłączają yy, yy,
Zamiast człowieka jest robot.
tak, zamiast człowieka jest robot dokładnie, tak, jest karuzela.
Jest robot i jest karuzela.
Te rozwiązania w naszej opinii nie były jeszcze dostatecznie dopracowane, stąd pomysł właśnie zastosowania w naszej oborze tradycyjnych robotów, gdzie, gdzie załóżmy już ta technologia jest sprawdzona od wielu lat. Nie?
A nie rozważaliście opcji po prostu karuzeli z obsługą człowieka?
Też rozważaliśmy, tylko tutaj jak zwykle w tych czasach, tak, jest temat właśnie tego pracownika, właściwie braku tego pracownika chętnego, chętnego do tej pracy.
Ciężko o pracowników.
No i tu jeszcze też jeśli chodzi o to, to, to w robocie jednak te, te wszystkie procedury udojowe jednak są w ten sam sposób wykonywane. Człowiek to jest zawsze troszeczkę indywidualne podejście do... Każdy człowiek jest indywidualnym podejściem.
Oprócz robotów udojowych są tutaj też inne roboty.
Ta obora dosyć mocno jest Jak to powiedzieć, zmodernizowana, nie zmodernizowana, zrobotyzowana, tak, to jest lepsze słowo.
Zrobotyzowana.
Można zacząć od tego, że, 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 że mamy tutaj te urządzenia do zbierania obornika, tak, do usuwania obornika. Widzimy tutaj urządzenia do podgarniania paszy na stołach paszowych. Widzimy tutaj system zraszania krów razem z, z wentylacją. Widzimy tutaj z, z czochradła dla, dla krów, także system, system oświetlenia dzień i noc, system wentylacji, tak, kurtyny, które, które tutaj działają w, w trybie automatycznym.
Oraz ten system oświetlenia jeszcze. Oraz poidła, które też są zaś jakby zautomatyzowane, bo jest cały czas ciepła woda
Ciepła nie, ale nie, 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 nie jest zimna, nie?
podgrzana.
Nie jest zimna. Woda rzeczywiście będzie dostarczana taka już troszeczkę podgrzana z odzysku, z odzysku ciepła po prostu, tak, z mleka.
Czyli łącznie ile tutaj ma znajdować się zwierząt?
Łącznie tutaj przewidujemy, że będzie około trzystu siedemdziesięciu pięciu krów i trzystu siedemdziesięciu krów i siedemdziesięciu pięciu jałówek wysokocielnych.
I w tej, czyli ta obora pomieści wszystko, krowy dojne oraz krowy zasuszone i krowy, które się będą w trakcie porodu, tak?
Tak, plus jałówki jeszcze cielne, nie?
Plus jałówki przed wycieleniem.
Tak.
Jaka jest wielkość tej obory?
Obora, obora posiada rozmiary pięćdziesiąt sześć metrów szerokości, długości sto trzynaście metrów i prawie szesnaście wysokości. Jest wyposażona w dwa stoły paszowe, tak, co też nie jest w takich polskich warunkach wcale tak, tak często spotykane. System bram przejazdowych, które działają też w trybie automatycznym.
Legowiska są w formie agrafek, a na nich znajdu- będzie znajdować się, znajduje się już.
Znaczy się lego, legowiska, legowiska są, tak jak tutaj widzicie, przewidujemy, właściwie już zrobiliśmy, tak, tutaj materace, materace słomiano-wapniowe. Ja uważam, że to jest jedno z lepszych rozwiązań, jest to tak bardziej bliżej natury, bardziej naturalne do krowy. No, rozważaliśmy system materacy również gumowych, ale zdecydowaliśmy się jednak tutaj na to, na ten podwyższony dobrostan dla krów. Może w przyszłości one, te, te materace słomiano-wapniowe zostaną, i jest taka możliwość, że mogą być zastąpione materacami gumowymi. W każdym razie zobaczymy, jak to będzie nam wychodziło, tak?
To niech jeszcze Pan opowie o tym systemie headlock.
System headlock jest dlatego, że generalnie ma służyć obsłudze tych zwierząt, tak? Przez, przez pracowników, gdy zajdzie taka potrzeba, na przykład gdy, gdy będzie jak, jakieś zabiegi trzeba wykonać na tej krowie, czy, czy pobrać krew od niej do badania, czy, czy inne rzeczy właśnie tego, tego typu. Tak.
I tutaj to będzie z automatu, że wbijamy numer krowy, czy i...
Nie, nie, system, system, system pozwala wyłapać krowy tylko na określonej długości tego stołu paszowego, tak? Bramki selekcyjne z robotów pozwalają nam odizolować te krowy na izolatkę, natomiast, natomiast tutaj jak gdyby podchodzi się do, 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 jak gdyby do, do całej grupy, do możliwości jak gdyby uchwycenia całej grupy zwierząt.
A jak to będzie na przykład z wykrywaniem rui?
W tej chwili, w tej chwili jak gdyby jesteśmy całkowicie w programie hormonalnym i na razie będziemy starali się utrzymać ten system. Natomiast nie jest wykluczone to, że, że w przyszłości z powrotem podejdziemy do tematu jak gdyby w sposób bardziej naturalny, na co pozwalają właśnie roboty i będziemy tutaj, wejdziemy w ten system z powrotem naturalnego wykrywania i krycia krów, tak?